Polskie Towarzystwo Opieki Paliatywnej w Wałbrzychu powstało 15 lat temu, a stacjonarne hospicjum istnieje 5 lat. Od tej pory pomoc otrzymało 1425 osób chorych, a to wszystko dzięki ludziom o wielkim sercu, darczyńcom oraz ciężkiej pracy wolontariuszy, którzy swój cenny czas poświęcają na to, aby ludzie chorzy oraz ich rodziny miały zapewnione godne warunki w hospicjum. Każda pomoc jest nieocenionym darem, a potrzeby są ogromne. Bal charytatywny organizowany na rzecz Wałbrzyskiego Hospicjum to dobra forma na pozyskiwanie źródeł finansowania, ale to nie jedyny powód, dla którego bal został zorganizowany.
W związku z po pierwsze piątą rocznicą utworzenia stacjonarnego hospicjum, po drugie z tego względu, żeby po prostu spotkać się w gronie osób, które są życzliwe hospicjum i je wspierają. I po trzecie wreszcie jest to taki okres, kiedy zakwitają żonkile i odzywają się nasze pola nadziei, taka akcja, którą prowadzimy w październiku i na wiosnę.
Na balu organizowanym przez Wałbrzyskie Hospicjum nie brakowało prezydenta miasta Romana Szełemeja, który od początku wspiera fundację i jej ideę.
Ja myślę, że potrzebne jest przede wszystkim hospicjum. W jego powstaniu i w jego rozwoju, w jego działalności środowisko medyczne, lekarze są zaangażowani od samego początku, a początki były bardzo, bardzo trudne. Dzisiaj jest to instytucja, która znakomicie funkcjonuje, wpisała się w sieć placówek medycznych w Wałbrzychu. Bardzo wspieram to, wspierałem jako dyrektor szpitala.
Ludzie z pierwszych stron gazet, m.in. prezydent Bronisław Komorowski, okazali się bardzo hojni, przekazując swoje przedmioty na licytację.
Prezydent Rzeczpospolitej ofiarował swoje pióro, premier ofiarował srebrną broszkę, że pani minister sportu taki charakterystyczny obrazek namalowany akwarele Stadionu Olimpijskiego wraz z dedykacją, że kapitalni sportowcy polscy, automobiliści.
Były również obrazy wałbrzyskich malarzy, którzy ofiarowali swoje malowidła do licytacji na rzecz hospicjum.
Chciałabym wspomnieć o panu Kazimierzu Starościaku. Przepiękny obraz Anioł. Pan Kazimierz zresztą wielokrotnie już wspierał nasze działania.
Niezwykła atmosfera balu, na którym można było wysłuchać m.in. utwór Czesława Niemena „Dziwny jest ten świat”, na długo zostanie w pamięci.
Dziwny ten świat, świat ludzkich spraw. Czasem aż wstyd przyznać się, a jednak często jest, że ktoś słowem złym zabija, tak jak nożem.